Cześć! W tej lekcji pokażę Ci, jak wykonać taką kiełbasę wiejską. Jeżeli chodzi o przepisy na kiełbasy wiejskie, jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie ma stricte jednego konkretnego przepisu na kiełbasę wiejską, tak jak na przykład jest to w przypadku jakiejś takiej krakowskiej, śląskiej i tak dalej. Nazwałem ją wiejska, dlatego że użyję tutaj po prostu to, co miałem pod ręką. Najczęściej na wsi można powiedzieć, że podczas wyrobu kiełbas wykonywane są one z tego, co zostanie z rozbioru tuszy wieprzowej i na przykład w moim przypadku mam tutaj kawałek szynki, kawałek boczku oraz golonkę. Tak naprawdę wiejską moglibyśmy zrobić z tego, co mamy pod ręką. Może to być łopatka, może to być jakieś tam podgardle, po prostu to, co nam zostało, możemy to użyć i nazwać to po prostu kiełbasą wiejską z tego, co zostało. Bardziej tutaj chodzi o to, jak ona zostanie wykonana, czyli będzie wędzona tradycyjnie, wykonana według takiej tradycyjnej receptury. Także tyle słowem wstępu, zabieram się za robotę i już Ci pokazuję krok po kroku, jak taką kiełbasę wykonać samemu.
Partnerami kanału są Gdzie po Mięso, wyszukiwarka lokalnych dostawców mięsa i producentów wędlin. Jelux Polska, producent jelit naturalnych.
Jak wspomniałem, wykonamy ją z szynki, zrobimy sobie fajne, duże kawałki szynki widoczne w przekroju kiełbasy. Dodamy trochę boczku, może też być słonina, może być jakieś inne tłuste mięso, żeby ta kiełbasa też nie była za sucha, żeby trochę tego tłuszczu miała, żeby ona no po prostu nie była sucha jak wiór. No i oczywiście mam tutaj trochę golonki, użyję ścinki z szynki, które mi tutaj zostaną, oraz jakieś takie pozostałości z golonki jako tej klasy trzeciej, żeby całą tą kiełbasę mi to wszystko spoiło. Zacznę od przygotowania boczku. Tutaj sprawa bardzo prosta. Kroimy w mniejszą kostkę, taką, żeby się w miarę szybko zapeklowała w jakieś dwadzieścia cztery godziny, czyli taka kostka dwucentymetrowa powinna być tutaj ok. W tej kiełbasie nie będzie za dużo boczku. Myślę, że damy jakieś dwadzieścia procent, w zupełności wystarczy. Zrobimy taką wersję chudą. A to, co zostanie, wykonamy w jakiejś innej kiełbasie. No i boczek pokrojony leci do miski. Następnie zabieramy się za szynkę. Musimy ją sobie oczyścić z, tutaj z tych zbędnych elementów. Te tłuste kawałki wrzucimy do boczku. Jakieś drobne przerosty tłuszczu są.
Jak widać, z szynką tutaj takie pozyskanie tej pierwszej klasy jest bardzo łatwe. Musimy tylko po prostu powycinać te błonki. Wzdłuż błonek prowadzimy nóż, nawet czasami można to po prostu o, rozdzielić, nie ciąć, no bo to te błonki się rozrywają same. No i duży, fajny kawałek klasy pierwszej jest gotowy. Tak naprawdę wystarczy go sobie podzielić również na mniejszą kostkę. Tej klasy już nie będziemy mielić, dlatego o, tutaj mamy jeszcze przerosty. Dlatego sobie tutaj jeszcze to usunę. I tą klasę pierwszą kroję w jakieś takie dwu, trzy centymetrową kostkę, takie kawałki. I one już takie pozostaną w tej kiełbasie. Z nimi nic już nie będę robił. No i właśnie takie fajne kawałki później będą widoczne w przekroju kiełbasy i o to mi chodzi. No i gotowe. Chuda klasa pierwsza jest tutaj. No i jakieś ścinki, które mogą posłużyć za klasę trzecią. No i szynka leci do miski. No i pozostało jeszcze rozprawić się z golonką, żeby pozyskać z niej trochę mięsa, trochę klasy trzeciej, takiej ścięgnistej, bogatej w kolagen. No i tutaj musimy na pewno pozbyć się tej skóry. Ona się nam tutaj nie przyda. Także całą skórę wycinamy. Skóra niekoniecznie jest do wyrzucenia. Możemy ją użyć do konserw, do robienia zalewy żelującej, albo możemy ją po prostu zutylizować. I z golonki po prostu oddzielamy mięso od kości. Jak widać tutaj te mięso jest bardzo mocno poprzerastane, tutaj jest dużo kolagenu i to później zmielimy na bardzo drobnym oczku, dzięki czemu ten kolagen jeszcze bardziej się wydzieli, no i zespoi nam fajnie kiełbasę, dzięki czemu ona nie będzie nam się rozpadała. No i tutaj mamy trochę tej klasy trzeciej golonki. Ją również kroję sobie w małą kostkę i ona też będzie zapeklowana. No dobra, mamy mięso wstępnie przygotowane, poklasyfikowane, więc przechodzimy do kolejnego etapu. A kolejnym etapem jest zapeklowanie mięsa. Do peklowania użyjemy peklosoli. W przypadku kiełbas, które mają właśnie poleżeć nieco dłużej, używamy zawsze peklosoli. Możemy też użyć zwykłej soli, tylko musimy wtedy pamiętać, że ta kiełbasa będzie mniej trwała, czyli ona po prostu nadaje się do zjedzenia w ciągu kilku dni. I w przypadku takiej wiejskiej moglibyśmy właśnie zrobić taką na samej soli. Ja jednak użyję peklosoli i od razu mówię, nie demonizujemy tej peklosoli, nie obawiamy się jej w takiej małej ilości, jak my ją dodajemy. Jest ona nieszkodliwa, chyba żebyśmy takie kiełbasy jedli na tony. Dlatego w celu zabezpieczenia bakteriologicznie dodajemy tą peklosól jak najbardziej. Nie ma co się jej obawiać. No i szybkie wyjaśnienie, dlaczego robimy to w osobnych pojemnikach. Każda klasa będzie później mielona na różnych sitkach, dlatego po prostu, żeby później było to łatwiej zmielić, żebyśmy nie musieli wybierać z miski każdej klasy, no to robimy to w osobnych pojemnikach. A peklujemy mięso zawsze w warunkach chłodniczych, najlepiej to pięć stopni Celsjusza. No można tutaj dać przedział od czterech do dziesięciu, jednak poniżej czterech już ten proces peklowania jest bardzo, bardzo spowolniony, a z kolei powyżej dziesięciu tam już istnieje ryzyko, że po prostu nam się coś zadzieje, coś zepsuje, więc idealna temperatura to jest pięć sześć stopni Celsjusza. I na początek musimy sobie zważyć, ile mamy tego mięsa. W przypadku klasy pierwszej jest tu dosłownie równy kilogram, więc na tą ilość mięsa musimy odmierzyć odpowiednią ilość peklosoli. No i na kilogram mięsa dajemy szesnaście gramów peklosoli w przypadku takich kiełbas obrabianych termicznie. W zupełności to wystarczy. Jeżeli chodzi o słoność, też powinno być ok. Całość dodajemy, dokładnie mieszamy i odstawiamy. Podobnie robimy w przypadku klasy trzeciej, tej ścięgnistej, również odmierzamy i dodajemy do tego peklosól. Dodane, mieszamy, tak żeby każdy kawałek był pokryty peklosolą i również odstawiamy do lodówki. No i zostało jeszcze odmierzenie odpowiedniej ilości boczku. O, idealnie. I również zapeklowanie. Czyli tutaj mamy dwieście około, niecałe dwieście. O, idealnie. Dodajemy peklosól. Dokładnie mieszamy i odstawiamy do lodówki. Po dwudziestu czterech godzinach mięso się zapeklowało. Mamy klasę pierwszą, mamy klasę trzecią ścięgnistą, no i boczek, klasa druga, tłusta. No i teraz przechodzimy do zmielenia tego wszystkiego. Tak jak mówiłem, klasy pierwszej nie mielimy, zostawiamy w takiej fajnej kostce, żeby otrzymać w końcowym wyrobie taką fajną strukturę z dużymi kawałkami mięsa. Zmielimy sobie tylko klasę trzecią tutaj oraz klasę drugą, czyli boczek. Jeżeli chodzi o boczek, zmielimy go na sitku siedem milimetrów.
A klasę trzecią ścięgnistą na drobnym oczku dwa milimetry. No dobra, wszystkie klasy mamy zmielone w jednej misce. Dodajemy przyprawy, następnie całość wyrobimy, wymieszamy i mięsiwo mamy gotowe do nabijania w jelita. Przygotujemy sobie odpowiednią mieszankę przypraw. Tutaj dajemy odrobinę cukru. I jeżeli chodzi o przyprawy, to jest tak naprawdę tutaj tylko dwie przyprawy są, czyli będzie czosnek. Może być świeży bądź granulowany. Ja używam granulowanego. Oraz pieprz czarny. I taka mieszanka ląduje do mięsiwa, a następnie całość dokładnie wyrabiam. Gotowe, więc całość nabijamy w jelita wieprzowe, kaliber dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem, może być też trzydzieści milimetrów. Przed tym musimy je oczywiście przygotować. No dobra, więc kiedy mamy gotowe mięso, przyprawione, zapeklowane, przechodzimy do napełnienia naszej nadziewarki. Robimy to porcjami, tak aby dokładnie ubić tam mięso, żeby nie było tam luzu, czyli wrzucamy porcję, ubijamy, pozbywamy się powietrza, tak aby później tego powietrza nie upychać w jelita, żeby te nasze kiełbasy były zwarte, żeby one były fajne, zbite i później się też nie rozpadały. Także całość przekładamy do nadziewarki i przechodzimy do nadziewania w jelita. Do nadziewania używam jelit wieprzowych, kaliber dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem milimetrów, może być nawet do trzydziestu milimetrów. Tutaj nie ma znaczącej różnicy. Jeżeli chodzi o jelita, ja mam takie jelita na pasku, dzięki czemu one się łatwiej nakładają na lejek. Wystarczy zrobić jeden taki ruch. No i następnie ten listek ściągnąć, a jelita zostają na lejku. Także jednym takim ruchem można je założyć. Wcześniej jelita były opłukane z soli, namoczone przez dwanaście godzin w wodzie, w lodówce, dzięki czemu będą one delikatniejsze, są bardziej elastyczne, więc teraz możemy przechodzić do nabijania w jelita właśnie. Końcówkę sobie zawiązujemy i powoli nadziewamy. Staramy się, aby tutaj nie było żadnych pęcherzyków powietrza, żeby ściśle w miarę nabijać to mięso, żeby nie było za dużo luzów.
Kiedy całość mięsa nabijemy w jelito, możemy teraz sobie uformować kiełbaski. Zrobimy je nieco dłuższe. Tutaj teraz delikatnie musimy je podzielić, tak aby nie popękały nam jelita. Dlatego warto nieco luźniej je ponabijać, żeby później było łatwo je odmierzyć i po prostu dokręcić. Tutaj będzie druga. O, i po prostu dokręcamy. W zależności ile tego luzu mamy, tyle razy możemy ją sobie dokręcić. Tutaj dwa razy, żeby nam nie pękło. Tu będzie kolejna. Tu będzie kolejna. I ostatnia. No i teraz, kiedy nabiliśmy całość mięsa w jelita, przechodzimy do następnego kroku. W przypadku większości kiełbas jest to odwieszenie do osadzenia, żeby one się jeszcze zbiły bardziej, no i do ocieknięcia, gdzie one ociekną z nadmiaru tej wody. Następnie przechodzimy do, może nie tyle co od razu wędzenia, ale najpierw do osuszenia, czyli w wędzarni bądź w piekarniku osuszamy kiełbasy w ciepłym powietrzem o temperaturze do pięćdziesięciu stopni i w momencie, kiedy one będą suche w dotyku, czyli takie jak papier, to dopiero zaczynamy wędzenie zasadnicze. A ja tą kiełbasę wiejską będę wędził w temperaturze pięćdziesięciu stopni, pięćdziesiąt, między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt stopni, może tak. I następnie będzie ona dopiekana do osiągnięcia sześćdziesięciu ośmiu stopni wewnątrz i będę to robił w temperaturze dziewięćdziesięciu stopni. Także ja sobie odwieszam na kijek. W chłodne miejsce na godzinę, dwie do osadzenia, do ocieknięcia, następnie osuszanie i wędzenie. I za chwilę pokażę Wam już finalny efekt. Hej, jeżeli podobają Ci się moje materiały, uważasz, że robię naprawdę dobrą robotę i chcesz mnie w jakiś sposób wesprzeć, możesz to zrobić poprzez zakup jednego z moich e-booków bądź kursu online, które znajdują się w Akademii Mięsa. To dzięki tym moim produktom mogę się dalej rozwijać i tworzyć coraz lepsze treści. Także jeżeli się zdecydujesz, to z góry dziękuję nawet za najmniejszy zakup, a w opisie pod tym filmem znajdziesz link do Akademii i kod ze zniżką dla moich obserwujących. A teraz wracamy do materiału. No dobra, Kiełbasa wiejska jest już gotowa, naprawdę fajnie się prezentuje z zewnątrz, fajny, taki mocno brązowy, intensywny kolor ma, fajnie się uwędziła, no i do tego jeszcze była dopiekana. Tutaj widać po tej strukturze, że jednak ona była dopiekana, trochę straciła tej masy swojej, ale naprawdę, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. Była wędzona w temperaturze pięćdziesięciu pięciu stopni przez jakieś trzy godzinki do uzyskania fajnego koloru, nieco jaśniejszego niż ten, bo kiedy uzyskała ten taki kolor jasno-brązowy, no to zacząłem ją dopiekać. Podkręciłem temperaturę do dziewięćdziesięciu stopni i dopiekałem, kiedy kiełbasa miała sześćdziesiąt osiem stopni wewnątrz. No i zobaczmy sobie jeszcze efekty, czyli jak wygląda struktura w środku, no i jak smakuje ta kiełbasa wiejska. Naprawdę kiełbaski bardzo, bardzo fajnie wyglądają. Są nieco cieńsze, tutaj są te jelita dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, akurat się chyba trafiły nieco węższe, właśnie takie dwudziestki szóstki. Sprawdźmy sobie, jak ona wygląda w środku. Oczywiście przekrój, to na pewno trzeba sprawdzić. No, wygląda to naprawdę bardzo fajnie, chudziutka kiełbasa, struktura bardzo ładna, bardzo fajnie się to prezentuje. No i oczywiście próba smaku. Tą kiełbasę akurat robiłem pierwszy raz w takiej formie. Zazwyczaj są one parzone, ta jest dopiekana, więc jeszcze teścik. Super, smak naprawdę fajny, intensywny. Mowa tutaj o mięsie. Nie ma za dużo przypraw, więc te przyprawy nam nie zabijają smaku. Przez to, że ona była dopiekana, a nie parzona, ten smak wędzenia jest taki intensywniejszy. No i przez to, że ona była właśnie dopiekana, straciła nieco więcej tej wody niż podczas parzenia. No i ogólnie jest właśnie taka intensywniejsza w smaku. Jak dla mnie bomba. Polecam Wam jak najbardziej wypróbować ten przepis. Zróbcie tą kiełbasę i dajcie znać, jak Wam wyszła w komentarzach. No i oczywiście jak Wam smakowała. Do zobaczenia, cześć!